To już piąta edycja targów turystycznych Misja Kampinos. Dzisiaj jesteśmy na rynku w Błoniu. Właśnie w tych pięknych okolicznościach przyrody, słoneczko świeci, ludzie wyszli sobie właśnie na rynek i mogą nabyć właśnie to, co my tutaj, nasi przedsiębiorcy stworzyli, wykonali własnymi rękami, czy też przetworzyli.
Dzisiaj się tutaj wiele dzieje, ale są też stoiska takiej twórczości artystycznej. Bardzo ciekawie, ponieważ są z nami też druhowie strażacy, władze Błonia, samorządowcy, ale najważniejsze, że są mieszkańcy, że są dzieci. Wszyscy, którzy skorzystają z tego, co się tutaj dzisiaj dzieje, popróbują produktów mazowieckich i cieszymy się, że takie dni są organizowane, że możemy bliżej zapoznać się właśnie z tą kulturą, która jest tutaj na Mazowszu tworzona, ale też popróbować naszych lokalnych produktów, spotkać się, pobawić, odpocząć.
Kolejna bardzo potrzebna inicjatywa, bo jesteśmy u progu wakacji, czyli odpoczynek i turystyka to jest to, co myślę wszyscy po całym roku ciężkiej pracy potrzebujemy. Możemy zobaczyć pewne doświadczenia kulturalne, doświadczenia kulinarne, to co na ziemi kampinoskiej, w tym przypadku też na ziemi błońskiej udało się organizować i produkować. Myślę, że bardzo cenna i potrzebna inicjatywa, ale to sama się broni takie przedsięwzięcie, bo widzimy, że i wystawców jest bardzo dużo i zwiedzających. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Już dzisiaj zapraszam na kolejną edycję za rok. Tym razem widzimy się w Ożarowie Mazowieckim.